Dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym vlogu. Chyba wiecie co, ta podłoga to będzie już takie moje kultowe miejsce do nagrywania właśnie vlogowych grudni, kiedy otwieram mm, kalendarz adwentowy. I dzisiaj w związku z tym, że przed chwileczką myłam włosy, mm, jestem już też wykąpana, to mówię, okej, jestem taka cała sotę, ale dopieszczę się jedną rzeczą. Pamiętacie tą pomadkę, którą dostałam na urodziny Yves Saint Laurent od cudownych dziewczyn? Mm, ta przepiękna czerwień. Stwierdziłam, że tak, to jest najlepszy, słuchajcie, moment na to, żebym ubrała się w ten przepiękny, a jakże kolor. Pachnie ładnie, delikatnie. Więc tak, to będzie takie moje dopieszczenie dzisiejszego vlogowego grudnia. I mamy, moi drodzy, mamy pudło ponownie. I dzisiaj sobie będziemy otwierali kolejne pudełka. Wiem, że ostatnio we vlogu Wam mówiłam, że zrobimy sobie tak, że przed świętami otworzę wszystkie, um, wszystkie te okienka, co ja mówię, no wszystkie te, wiecie, prezenty, które tutaj są, ale stwierdziłam i tak sobie wykminiłam, że y, wszystkie paczuszki otworzę właśnie do świąt. Y, poza jednym. dwudziestego czwartego grudnia, dokładnie dwudziestego czwartego grudnia, um, może z rana, może na wieczór, jeszcze nie wiem, ale wiem na pewno, że dwudziestego czwartego grudnia chcę otworzyć ten ostatni um, prezencik, prezencik, no wiecie, no okienko, paczuszkę, zwał jak zwał, które jest w tym, e, w tym pudle. Mm, ale ten vlog wjedzie ostatniego dnia bodajże miesiąca, czyli to będzie chyba trzydziestego grudnia. I troszkę Was przetrzymam. Tak, moi drodzy. E, będziemy otwierali do końca tego miesiąca ten kalendarz, bo tak chcę. Bo na to mam ochotę i tak sobie wymyśliłam. Ale dobrze, moi drodzy, żeby nie przedłużać, Wy zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow Is falling down and it is cold outside. We gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.
Dobra, jeszcze chciałam Wam tylko pokazać skarpeciory. To są skarpeciory, które dostałam też dokładnie od tych samych cudownych osób, czyli od Julci, Kacpra, Hani i Beatki. Także kochani, buziaczki, to jest z kalendarza z poprzedniego roku, tak jak powiedziałam, więc mam oczywiście skarpetki noszę, są ze mną, były i będą. Tak. Dobra, moi drodzy, dzisiaj sobie otworzymy również cztery okienka. E, stanęliśmy na piętnastce. Więc mamy szesnastkę, siedemnastkę, osiemnastkę i dziewiętnastkę. Tak, troszkę tego jest, ale myślę, że to będzie idealne rozpoczęcie dokładnie tego vloga. Otwieramy? No pewnie. Dobra, pudełko idzie na razie na bok i zaczynamy od szesnastki. W szesnastce mamy coś takiego jak Magic. No, no, no. Czarna magia, mówicie? Czyżby to też znów było coś cudownego z Harry'ego Pottera? Zobaczymy. Co my tu mamy? Co te moje gwiazdy wymyśliły? Czekoladka oczywiście. Ginger z imbirkiem, super. Herbatka, o, z tamaryndowcem, zielona, uwielbiam tamaryndowca, więc super. Do tego mamy jeszcze gruszkę z ananasem y, marki Malwa. Bardzo dobre są te herbatki. Robię sobie. I co my tu mamy? Relaż, czyli to jest odżywka, dobrze mówię? Trz, tak, to jest chyba odżywka do rzęs. Mhm.
Patrzcie, ja tego nie miałam. Kiedyś chciałam sobie kupić, ale po prostu nie kupiłam. I ja oczywiście, że ja to zaraz otwieram, o ile sobie poradzę, tylko że nie wiem, czy ja jeszcze sobie poradzę z tym. Kurczę, no. A nie chcę, wiecie co, paznokci sobie zniszczyć, bo... Ach, dobra, trudno. Niestety nie otworzę teraz, ale będę używała, także jak najbardziej Wam dziękuję. Czy coś jeszcze tutaj jest? Nie. Dobra, to mamy szesnastkę. Teraz lecimy z siedemnastką. Już nie chcę Was tutaj za długo trzymać, bo wiem, że to otwieranie trochę trwa. Podobno perły zdobią kobietę. No pewnie, że tak. Ale dziwne, bo perły nie są takie leciutkie, więc co to może być? Wiecie co, po prostu zaskakują mnie ci moi kochani, bo czegoś takiego się naprawdę nie spodziewałam. Oczywiście czekoladka, również imbirowa. Zobaczcie. Nausznice. Z czym? Z perłami. A jakże? Ja pierdziu. Ja pierdziu. Serio? Można je regulować, czy nie? O kurczę, chyba nie bardzo. Dobra, zostaję w nich. Trudno. Mam nadzieję, że śmiesznie nie wyglądam. <laughs> Ale powiem Wam, że są piękne. Patrzę w podgląd. Bardzo fajnie wyglądają twarzowo. Dobra, lecimy z osiemnastką. I tutaj mamy w liściku, co my tu mamy? Tego blasku nigdy za wiele. W ogóle umówmy się, blasku nigdy za wiele. Bling bling. Kto lubi bling bling, tak jak ja? Wiecie zresztą, widzicie po moich e, dodatkach do mieszkania, zresztą widzicie też po mojej biżuterii. Także tak, otwieramy. Co my tutaj mamy? Czekoladka tym razem masala chai. Przepyszna, bardzo dobra jest ta czekoladka. Herbatka z winogronem, ale to jest chyba czarna albo czerwona, już nawet nie wiem. Dobra, tu mamy. Dobra. I tutaj mamy Victoria's Secret. O! Ale to będzie chyba pomadeczka, tak mi się wydaje. Liquid Pure Less. Mm. No nie, no kurczę, tego też nie otworzę. Nie, to zaklejone. Żeż, wszystko muszą tak kleić. No ale wiadomo, no zabezpieczają, tak? Dobra, otwieram! Udało mi się. Jest.
Nie, jakoś nie pachnie, ale i tak Wam muszę pokazać. Zobaczcie, to jest błyszczyk. Czerwony błyszczyk. No i super, i mamy to. Przetestuję, a nigdy niczego nie miałam z Victoria's Secret, więc tym bardziej się cieszę, że będę mogła sobie coś od nich przetestować. I okej, ostatnia. Dobra, już zdejmę, bo pewnie śmiesznie wyglądam. Przepiękne, przepiękne będę oczywiście nosiła. E, dziewiętnasteczka, moi drodzy. I tutaj co my tu mamy? Zapach świąt. Ja już się nie mogę doczekać, już to widzę. Ja już to widzę, już to czuję, tym bardziej, wiecie co? Po ciężarze widzę, że to coś może być coś, co ja kocham i uwielbiam. Zgadłam, po prostu zgadłam. Wiedziałam, że to będzie świeczucha. Mm. Winter Collection, Cinnamon and Clove. Co to? Co to clove? O ja, piękna. Przepiękna, zobaczcie. A, nie wiem, czy to za marka. Nie wiem, w każdym razie, dobra, pokazuję Wam. Taka świeczuszka. Mm, będzie odpalana. Oczywiście, że będzie odpalana. Tutaj mamy masala chai. Ponownie. Ponownie, czy to jest pierwszy raz? Nie, ponownie. I tutaj mamy herbatkę zieloną, aromatyzowaną banankiem. No powiem Wam, że rewelacja. Naprawdę z wszystkich jestem prezentów dzisiaj zadowolona. Zresztą dzisiaj, za każdym razem. Tak mnie zaskakujecie. Ja powiem Wam szczerze, nie sądziłam, że yy, możecie mieć tak bogatą, kochani, wyobraźnię. Bardzo Wam jestem wdzięczna. No i zobaczcie, no i jesteśmy już prawie blisko, ko- oj, blisko końca. Postaram się te cztery, tak jak Wam powiedziałam, cztery okienka otworzyć. Uuu, coś ciężkiego. No i największe pudełko, nie wiem, czy zobaczycie. Może tak Wam odwrócę. Widzicie? Największe pudełko jest tutaj. To. I pomyślałam, że ja to pudełko, właśnie to, dwudziestego czwartego Wiecie, co zrobię? Położę sobie pod choinką. I właśnie, tak jak powiedziałam, w Wigilię dwudziestego czwartego otworzę. Nagram Wam oczywiście, bo jak żeby inaczej. I zrobię sobie prezent. Znaczy sobie. Dostanę prezent od moich ukochanych. Ale myślę, że tak. W tym roku nie mam żadnych prezentów. Tak się też umówiłam ze sobą i z innymi, więc myślę, że to będzie piękne zwieńczenie tego, e, i kalendarza adwentowego, i przede wszystkim tych świąt, tego jakże uroczystego dnia świąt Bożego Narodzenia. Tak będzie. Nie wkładam go do tego pudełka, tylko po prostu zaraz odkładam pudełko pod choinkę. Dobrze, kochani, Boże, dziesięć minut zabrałam Wam, e, z tego vloga, ale mam nadzieję, że tak samo się cieszycie na otwieranie tych właśnie cudownych niespodzianek. I właśnie powiem Wam tak, zainspirujcie się, e, tym kalendarzem adwentowym. E, uważam, że jeżeli macie odrobinkę wyobraźni, to warto po prostu poświęcić, em, swój czas i to mogą być naprawdę drobiazgi, ale poróbcie sami we własnym zakresie takie kalendarze adwentowe. Nie kupujcie gotowców. Niech ten ktoś po prostu też ma coś od Was, żeby wiedział, wiedziała, że ten czas poświęciliście mu, jej w stu procentach. To jest coś po prostu niesamowitego. Nawet gdyby to miały być dwadzieścia cztery pary skarpetek prześmiesznych, ale powiem Wam, że to będzie bardziej cieszyło, aniżeli taki, wiecie, gotowiec, bo ktoś przygotował, bo ktoś pomyślał, bo ktoś zaplanował. A jednak to, co dajemy innym od siebie, od serducha, to bardziej cieszy. I zawsze gdzieś tam zostaje z nami w myślach. Dobra, kochani, kończę, a my widzimy się dosłownie za chwilkę. Wiecie co? Ja tak sobie pomyślałam, że te wszystkie herbatki, e, będę sobie mieszała razem. Tu już wsypałam zieloną, e, z wiśnią i pomyślałam, że właśnie wszystkie zielone będą razem w puszce i to będą takie, wiecie, różnosmakowe. Zastanawiam się jeszcze nad tą wanilią, czy ona za bardzo mi tutaj nie zaburzy tego smaku. E, a będę musiała jeszcze znaleźć taką mniejszą puszkę na czarne herbaty. Powiem Wam, że ja ogólnie za czarnymi herbatami nie przepadam, ale słuchajcie, może akurat któraś z nich będzie świetna w takiej mieszance. I tu jeszcze mam też takie herbatki do wykorzystania, ale to będę sobie na bieżąco parzyła, więc spokojnie. Póki co biorę się za przesypywanie tutaj tych pięknotek. Piękne. Powiem Wam, że tak pięknie pachną te herbaty, że bardzo chętnie sobie wezmę tą puszkę do pracy.
Bring the best of all in And deep in our hearts, we will carry a song heard through the ages from angels on high. Let us gather round, for it's Christmas time. A merry sound and the stars alight. Let us all rejoice when it's Christmas time and our hope again made new.
Tutaj tak na szybko Wam pokazuję lodowiec, ciasto, które upiekłam, znaczy, no zrobiłam bardziej, o, dlatego że piecze się tylko biszkopt, ale on się głównie tak naprawdę nadaje do lodówki, bo tu jest krem, który musi stężeć, on jest na bazie robiony, robionego w domu takiego prawdziwego domowego budyniu, więc teraz, moi drodzy, on wędruje do lodówki. Mam nadzieję, że wszystkim moim biesiadnikom będzie to ciacho smakowało. Zresztą mm, ile razy robiłam to ciasto, każdy, kto mówił nie, nie, nie lubię z kremami, tak zajadał się tym lodowcem, że aż mu się uszy trzęsły. Dobra, kochani, do, do lodóweczki. Może Wam jeszcze nagram, jak przekroję, bo będę chciała koniecznie spróbować chociaż kawałek, żeby zobaczyć, czy, e, czy wyszedł mi tak, jak zawsze.
Ooh, yeah, yeah. Please jingle with me, baby.
Moi drodzy, dzisiaj czyszczenie lodówki. Uuu, ale mi się mój, moje masełko klarowane smaży. I tu mam tak, cebulkę. Uuu. Ale jazda, poczekajcie, jedną ręką nie dam rady, moment. Ale napryskała, bardzo dobrze, jeszcze nie myłam tutaj kuchenki, bo wiedziałam, że mogą być różne cyrki. I powiem Wam tak, dobra, to niech mi się smaży. To jak zupa, no to czyszczenie lodówki. I tutaj mam resztkę grzybów zamrożonych, fasolkę szparagową. Tu mam e, taką resztkę ryżu i jeszcze, moi drodzy, zostało mi trochę szpinaku. Taka resztka szpinaku też pójdzie do środka tej zupy. Zaraz doprawię. Mm, tutaj dam tymianku sporo, soli, pieprzu. Powiem Wam, że ja lubię takie zupy, wiecie, takie z niczego. Dajcie mi koniecznie znak, jak tam u Was wygląda właśnie tak zwane czyszczenie lodówki, czy bardzo podobnie.
Zresztą ja Wam chyba ostatnio w jakimś z vlogów pokazywałam, że ja wyjmuję wszystkie rzeczy, które są do zużycia, no i zaczynam kombinować, co z tego ma powstać. No i tak jak teraz na przykład powstanie z tego zupa. Już grzyby z fasolką wrzuciłam. Do tego od razu idzie ta resztka ryżu. To wszystko muszę przesmażyć na tym moim masełku klarowanym. O, zaraz dorzucę, moi drodzy, szpinak. Jeszcze to podsmażę. Tutaj już dołożyłam tymianku, soli i na razie tyle. E, zaraz pewnie jeszcze, o właśnie, a propos, to szukam, tutaj mam liście laurowe, więc tak, nie wiem ile tutaj jest, ale tak dość też na bogato, a niech będzie. Coś jeszcze z tych przypraw? Chyba nie. Dobra. Zaraz będę dokładała szpinak i jeszcze to wszystko porządnie podsmażę, a później zaleję wodą. Myślę, że zupka będzie bardzo dobra i treściwa. Dobra, troszkę większy ogień. Niech się to smaży. No, pokażę Wam, jak już troszkę ona się podgotuje. No i pamiętacie, zawsze słony smak przełamujemy słodkim, więc tutaj dam takie o, dwie, no dobra, dam trzy. Takie malutkie rzeczki. O, do szafy. I gotujemy dalej. Tu już jest szpinak. A tutaj wzięłam, wlałam wodę po szpinaku, żeby, wiecie, opłukać też przy okazji garnek i żeby jeszcze tam ta resztka tego szpinaku, która jest na tutaj ręcikach patelni, to żeby mi się ładnie wymyła. Dobra. To teraz co? Wlewamy wodę. Już, moi drodzy, zalałam. Teraz czas najwyższy zamknąć pokrywkę, żeby to się w końcu zaczęło gotować. Proszę bardzo, zmniejszam gaz. Dobrze, i niech się gotuje. No, już zobaczcie, zupka prawie gotowa. Dałam tego makaronu Lubella, e, nitki cięte i dałam jeszcze Maggi, tak wiecie, dla smaku. No i zobaczcie, zupka naprawdę wygląda na taką treściwą. Dam jej się jeszcze może pogotować jakieś piętnaście dwadzieścia minut. O, tu fasolki nie przecięłam. No nic tam.
E, piętnaście dwadzieścia minut. Pewnie się ten jogurt trochę zważy, jak to jogurt, bo nie mam już śmietany, ale tak jak mówiłam, czyszczenie lodówki właśnie polega na tym, że wykorzystujemy wszystko, co w niej mamy. I ja pamiętam oczywiście, zawsze się hartuje śmietanę i tak dalej. Wiecie, śmietana mi się pewnie nie, nie zważy, ale jogurt już tak. Więc no niestety, ale liczy się smak, wiecie, ja to tam oczywiście zwracam uwagę na to, jak danie wygląda na talerzu, ale w sumie tutaj w tym przypadku to dla mnie nie będzie miało żadnego znaczenia, bo ta zupa będzie i tak tylko dla mnie. No ale taki gar pewnie będę miała na jakieś dobre półtora tygodnia, jak nie więcej. Nie, półtora tygodnia myślę, że tak. No dobra, kochani, najprostsza zupa na świecie, a smakuje obłędnie, bo już próbowałam. Moi drodzy, czy Wy też tak lubicie te biskofy? Powiem Wam, że ja naprawdę już chyba drugi albo trzeci, oj, trzeci raz je chyba kupiłam w Biedronce. E, ale widziałam, że są tańsze w Carrefourze, więc będę musiała pewnie przy zakupach carrefourowskich sięgnąć. No niby złotówka, ale wiecie, tu złotówka, tu pięć złotych, tu trzy złote i nam się uzbiera niezła sumka podczas zakupów. No ale dobra, kochani, odnośnie tych no, ciastek. Rewelacyjne są. Ja zapomniałam ich smak, a jeżeli lubicie taki lekko jakby skarmelizowany, przyprawowy, taki maślany smak ciastek, to jak najbardziej. Powiem Wam, że tak jak ja mm, nie mam jakby takich, e, takich ciągotek do mm, właśnie do ciastek, do wafelków i tak dalej, e, tak przy tym e, i na przykład wystarcza mi jeden albo dwa mm, takie, takie wafelki, czy też y, ciastka. Tutaj po prostu pięć to jest takie moje y, must have, które zawsze gdzieś tam pochłaniam, więc y, nie wiem dlaczego, nie wiem co takiego w, w nich jest. Wiem, że to nie jest zdrowe. Um, i już mi się skończyły wszystkie opakowania, więc na chwilę obecną mówię basta, <laughs> nie kupuję, e, no bo wiem, że jak mam, no to e, wtedy po nie sięgam, a to jest niedobre. Dobra, kochani, dajcie mi znak, czy je lubicie, czy je znacie, czy kupiliście je i Wam smakują. Więc jeżeli chcecie się podzielić również swoimi jakimiś doświadczeniami, smakami, jeżeli chodzi o te ciastka, to piszcie na dole w komentarzu. Ale powiem Wam, że no mimo wszystko ja do tych ciastek mam słabość. Wiem, że pewnie za jakiś czas mi przejdzie, bo u mnie to tak jest, że im częściej coś jem, tym bardziej i szybciej mi przechodzi i nawet jak mam w szafce, to może leżeć miesiącami, ja tego nie ruszę. Tak po prostu mam. Ja dość chyba szybko się nudzę, więc no, ale dobra, moi drodzy, to jest moja opinia, więc czekam na Was w sekcji komentarza.
Voila! No, zupka gotowa. Wyłączam gaz.
Ok. Przykrywam i mamy to. Moi drodzy, tak, będę kończyła tego vloga. Tam z tyłu za mną jest zimowa wioska, więc cieszę się, że już mogę zacząć pokazywać Wam taki naprawdę fajny zimowy klimat w moim mieszkaniu. Jeszcze wszystkiego Wam nie pokażę, bo już tutaj naprawdę zaczyna być świątecznie, ale powolutku zaczniemy wprowadzać się wszyscy w piękny zimowy klimacik. Dobrze, kochani, kończę. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za to, że byliście. Pamiętaj o komentarzu na dole pod filmem. A my co? Widzimy się oczywiście w następnym moim filmie. Do następnego. Ciao!
Tell me again with a whisper, little things that I wanna hear. And the stars up above are smiling when they see you holding me so near. I see snowflakes on the chimneys, and the candles have a certain glow. A secret and a song, even church bells.